Cześć, witamy w tym odcinku. Już na jednym filmie widzieliście Fiata, to jest Grande Punto? Grande Punto, w który przyjechał do nas na lawecie. Najpierw przez telefon były podejrzenia, tak jak tam już wspominałem, że my jak wymienialiśmy skrzynię, no to coś nie dokręciliśmy i prawdopodobnie, że poduszka od skrzyni spadła. No ale tutaj poduszka od skrzyni teraz idealnie widać, że to wszystko się trzyma. I też widzieliście na filmie, że jednak okazała się <clears throat> poduszka od strony rozrządu. Auto przyjechało bez kolejki, czekało na swój termin, czyli dosyć, ile już, dwa tygodnie stoi na pewno, nie? Lekko.
No więcej chyba.
Więcej niż dwa tygodnie, około miesiąca auto stoi. Właściciel myślał, że tylko wymieni poduszkę i że tylko tutaj, bo przy okazji jak spadł silnik, wyrwało tutaj półośkę z kielicha, nawet sam przegub z kielicha, i że kupi te dwa elementy i wszystko będzie ok. Natomiast sprawy się skomplikowały, tak? Tutaj Michał, przejmuj głos, bo widzowie chcą twojego głosu usłyszeć.
Tylko jeden jak na razie.
<laughs> Tylko jeden jak na razie, ale pozdrawiam oczywiście, tak? Bo to jest miłe, a nie jakieś y, chamskie.
Oczywiście. I co się stało? Z tego, co też się już dowiadywaliśmy tam z różnych źródeł, podobno w miarę częsta przypadłość tych silników jeden cztery T-Jet. Wyrywa gwinty z głowicy. Tutaj akurat jest jedna śruba ścięta, a resztę... Yy, właśnie nie wiem, ty wyciągaliście te śruby?
Wypadło część śrub, wiesz?
No właśnie ich szukałem. Jedna jest tylko.
No, ale wszystkie krzywe były.
Jedna jest tylko, ją widać.
Bo się skrzywiła na tyle, że nie dała rady iść.
Trochę się, trochę się skrzywiła. Yy, I tak, no to wszystko opadło. Yy, widać po pasku, że też trochę dostał. Cały pasek jest przesunięty w stronę, w stronę silnika, w sensie w stronę głowicy, w stronę bloku.
Tutaj nawet widać na rolce, jak jest stary ślad.
Tak, że jest, że jest ściągnięty i też obciera tutaj o głowicę.
Tak, widać, że jest obszarpany ten pasek.
Mocno jest obszarpany, no bo to jak spadło, no to mniej więcej ta poduszka było gdzieś pewnie coś w tym stylu, nie?
Tak, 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 tak.
No. I pchało ten pasek też na tą stronę, więc też pytanie, yy, też nie wiem, czy pytałeś się klienta, czy to auto sam zgasił, czy sam zgasło.
Zgasło. Mhm.
No, no to trzeba będzie też sprawdzić rozrząd, yy, czy czasem nie przeskoczył, czy coś się strasznego nie podziało. Miejmy nadzieję, że nie. Ale tak, no jak widzicie, cały przód już jest rozebrany.
Bo tak, bo tutaj nie tylko, nie tylko ucierpiały te elementy widoczne, natomiast tutaj Michał jak demontował przód, bo druga część filmu będzie ogólnie, jak już silnik będzie na palecie, tak? Sprawdzimy sobie ustawienie rozrządu, czy nie przeskoczyło, czy się silnik kręci swobodnie, No i jeżeli tutaj będzie wszystko ok, na pewno trzeba będzie rozrząd wymienić i na pewno trzeba będzie spróbować, tylko tak jak mówi tutaj Michał, do dwóch, tak? Śrub masz dojście, do którejś tam nie masz, tak?
Znaczy nie, no teraz, jeśli bym to robił na samochodzie, to trzy śruby z pięciu bym zrobił raczej.
No ale mówię, że też po to między innymi demontujemy, żeby było dojście do naprawy tego, tak?
Tak, no i inne, innego wyjścia nie ma, chociaż w teorii są takie yy, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni takie przekładnie na, na wiertarkę, ale jakoś chyba wolę, yy, wolę chyba ten silnik wyciągnąć i posprawdzać wszystko tak, jak to być powinno.
Tak.
Ale też teraz jak wyciągałem, to ci coś pokażę, że mam przypuszczenia, że chyba tu przygoda była. Bo tak, to co ci mówiłem wtedy, że jest pas pęknięty, no nie?
Mhm. Mhm.
Ale pas jest pęknięty po stronie prawej, a patrz tu. Tu jest czujnik od, uderzeniowy od, od poduszek.
No, jest.
I nie było w ogóle instalacji do niego, tylko tak ucięta kostka.
Czyli ktoś już tutaj albo wymieniał, e,
Albo był wymieniany już pas wcześniej.
tak, czyli poduszki też e, raczej nie działają.
Ewentualnie może jest jakaś wersja, może są, jest kilka wersji, może nie, nie wszystkie mają tutaj poduszkę.
No możliwe.
Albo nie z tego pas, albo coś, w sensie...
No. No przekażemy to właścicielowi, zapytamy się. E,
Coś w każdym bądź razie tu było, o.
tak, i tutaj jest też, jak rozmawiam z właścicielem, no to mówi, że wcześniej przejechał przez hopkę. I to mogło już, i to już mogło, e, to już mogło doprowadzić do tego, że te śruby, które już były zmęczone, zmęczyły się jeszcze bardziej i, <clears throat> i po prostu e, no ten silnik spadł.
I usłyszał czas? Puściło.
No i tutaj przez takie spadnięcie silnika widzicie, że mm, jeżeli one by się wykręciły, wypadły, no to nie ma problemu wkręcić z powrotem, e, dać klej do gwintów, żeby to się trzymało. Natomiast tutaj e, wbrew pozorom robota poważna, no bo każdy demontaż silnika, chociaż tutaj e, pomimo tego, że to nie jest jakiś najbardziej skomplikowany silnik technologicznie i do wyciągania, też jakieś e, koszty tutaj poniesie, tak? Chcąc nie chcąc, bo trzeba to zdemontować i tutaj przekonamy się, czy ten e, rozrząd został przestawiony, czy nie został przestawiony. E, Żeby też usunąć te śruby, też trzeba czas poświęcić, mieć odpowiednie wiertła, sprzęt, tak? Żeby to wszystko e, zrobić tak, jak należy. Co będziesz patrzył?
No, zakręcę tym silnikiem, w sumie nie kręcił. Okej, wezmę sobie tak. Mamy sobie na grzechotkę wezmę.
No.
Zobaczymy, czy się kręci dobrze, czy
Jakaś kompresja jest.
jakaś kompresja jest. Fajnie się tutaj coś wbiło w pasek.
No. Lecimy, tutaj śruba leżała.
A melinium się wbiło. Nie, silnik się kręci, więc może się tragedia nie stała. Może, może puścił sprzęgło ze strachu i, z, i z, zgasił na biegu.
No. <laughs> Zgasło. Tak, no e, oczywiście tutaj też nie szukamy sobie na siłę remontów silnika, bo... O, popatrz, nawet jakieś drewienko tu jeszcze, co to jest?
Możliwe.
No. Dobra, to co? To e, druga część filmu, e, jak już silnik będzie na palecie, tak?
Tak jest plan. Ale myślę, że będzie żył.
Będzie żył. Dokładnie. Także zaraz kolejna część filmu. Jesteśmy już w drugiej części. Silnik leży już na palecie. E, I co, Michał, jakieś informacje? Bo mówiłeś, że wiesz, dlaczego silnik zgasł, tak? Dobrze to zrozumiałem?
Dobrze zrozumiałem.
Ale dowiem się w filmie. No to ja też sam jestem ciekawy. Wy pewnie też jesteście ciekawi.
Pomyśl, co to, co to mogło trzeć?
Pewnie pasek.
Nie.
<laughs> Koło?
Koło? Widzisz, jak ładnie ząbki pasują?
No.
To jest to. I zęby są też widać, czy koło widać, że jest zdarte.
Tak.
Więc spadło i zgasło. I teraz czy przeskoczyło?
Teraz czy przeskoczyło, czy po prostu zatrzymało i zgasło?
No, zatrzymać zatrzymało na pewno, tylko właśnie pytanie, czy narobiło szkody, czy nie narobiło, ale to już w następnym filmie.
Tak, w następnym filmie.
Ciąg dalszy nastąpi.
Tak, ciąg dalszy nastąpi, e, czyli jaki jest plan działania?
Jak jest?
Koło myśli, że będziemy e, wymieniać, czy, czy, no bo też mogło uderzenie dostać i też była.
Chyba bym zmienił. No siła, siła musiała być, że, że zgasiło motor na tym kole, więc może, może nie być tego widać jakoś znacznie, ale chyba je zmienimy.
Tak. Z gwintami już coś robiłeś?
Wyciągnąłem jedną śrubkę. To jest jeden, jeden jedyny gwint, który został. Ona była tu. I to jest jeden jedyny dobry gwint, ale jego też będziemy robić. Tak to wszystkie są wyciągnięte, wytargane.
Wiecie, zbliżymy może, żebyście widzieli. Widzicie? Tutaj jeszcze jakikolwiek gwint jest, natomiast w tych miejscach Możemy sobie wkładać i wyciągać bez zakręcania. Tutaj też zacząłem oglądać nasze filmy na telewizorze i zauważyłem, jaki błąd robię, co wkurza. Wkurza właśnie drgająca ręka i tutaj przywiozę sobie też statyw i będziemy, co się da ze statywu, a co trzeba będzie gdzieś tam, gdzie się nie dojdzie ze statywem, no to będziemy e, nagrywać tak, jak nagrywamy.
Drgająca ręka, no.
Ale faktycznie drgająca ręka mm, jest. Michał, jaki jeszcze pomysł na naprawę gwintów?
Mm, helikoli. Będziemy robić te, te sprężynki helikoli. Eee, tylko czekamy, bo zamówiliśmy sobie dłuższe. Już pokażę, bo jakie mamy.
Staram się, żeby ręka nie drżała, ale to nie jest takie łatwe.
To już też tak, jak kiedyś tam pokazywaliśmy, jak się naprawia te gwinty i tak dalej. Także te sprężynki, one są mm, przypuszczalnie pewnie to będą centymetrowe, ale zamówiliśmy dwucentymetrowe, no bo tutaj pasuje, żeby trochę tego gwintu było, więc zamówiłem, zamówiliśmy dłuższe. No jak, ale chyba wejdzie, dwa centy wejdą, wejdą spokojnie, więc takie dwucentymetrowe będziemy tutaj wkręcać. No to jest chyba jedyne racjonalne rozwiązanie, ewentualnie można by było, bo są też takie tulejki, które się wkręca, ale ja raczej jestem zwolennikiem tego typu naprawy.
No masz sprawdzone,
Mam to sprawdzone, wiem, że to działa i mam nadzieję, że działać będzie dalej.
ale zanim będziemy to naprawiać, to sprawdzamy rozrząd.
Sprawdzamy rozrząd.
Jeżeli tutaj rozrząd będzie dobry, to, bo tutaj chyba też nie tak dawno było coś wymienione, bo patrzę, jak wygląda pompa. Też w miarę świeża to jest wszystko, nie?
Czy świeże, czy nie świeże?
Przynajmniej aluminium ładnie wygląda od pompy wody.
No, czekaj, nie ma nigdzie jakiegoś datownika chyba. Tu nie ma nic na pompie. Też nie ma nic.
To i tak musimy tutaj e, uszczelnić od razu motor, na pewno ten simmering, e, bo tutaj cieknie z niego, jak tutaj widać niżej. Na pewno z dołu prawdopodobnie no też cieknie. Tylko zastanawiam się, skąd jest tutaj ten wyciek.
Wiesz co, to się ogólnie całe wszystko od góry zlewa. Cała góra też jest mokra, więc to wszystko się zlewa z góry na dół.
No tak.
No i byłoby.
Nawet tutaj przy wlewaniu nawet oleju mogli też polać.
Mogło.
No ale tak czy inaczej, no my przy wymianie wymienimy te simmeringi, tak? Bo mamy na wierzchu wszystko, doczyścimy to wszystko. Jeżeli gdzieś zauważymy ewidentny e, wyciek, no to też usuniemy go. Na pewno trzeba e, zmyć ten e, olej przed montażem. E, Też te wszystkie pozostałości, które smar zostawił z e, przegubu, też będziemy czyścić. Ale najważniejsze, żeby teraz dowiedzieć się, czy silnik możemy złożyć i wkładać, czy będzie trzeba go dalej rozbierać. Ale to już się przekonamy w następnym odcinku, tak?
Tak, no bo muszę trochę porozbierać, żeby dojść do blokady.
Blokadę, blokadę mamy tu. Nie wiem, czy ją złapiesz to.
No ale mniej więcej widzimy, że za turbiną, nie?
Za turbiną i właśnie nie wiem, czy będę musiał demontować turbo, czy nie.
No turbo jak wygląda w ogóle?
No też swoje już przeżyło.
No.
Tam jest taka zaślepka, którą muszę odkręcić, tam jest wkładana blokada. Yy, dół no to jest blokowany, jest tutaj taka płoza łapana o tą śrubkę. W teorii z tej strony też jest taka zaślepka w tym miejscu na drugi wałek, więc tu raczej powinno być ok. W tą stronę trzeba, trzeba będzie złapać jakoś, żeby to sprawdzić. No bo tutaj tak jak widać, yy, ten rozrząd jak najbardziej można ustawić na tak zwany mazak. Da się.
O ile było poprzednio dobrze ustawiony, no to można, tak?
Tak, no tu akurat nie mamy nic, żadnego znaku, do którego mógłbym się jakoś tak chociażby zasugerować teraz, bez rozbierania całości, więc no muszę, muszę, muszę się dostać do tych miejsc do blokowania i sprawdzić, jak to wszystko wygląda.
Jest blokad.
No liczę na to, że nie będzie tragedii. Aczkolwiek siła duża musiała być, że zgasiło motor.
Dokładnie tak. Także tym kończymy dzisiejszy odcinek. Na pewno jeszcze wspomnimy albo nakręcimy odcinek odnośnie tego silnika, czy coś się stało, czy nie. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć.